Witam. Pamiętacie, jak wspominałem, że na początku dwa tysiące dwudziestego roku zmontuję własnoręcznie Pi piętnaście czterdzieści jeden, kiedy dowiedziałem się, że działa już z Raspberry Pi Zero? Całe szczęście nie zdefiniowałem pojęcia początek dwa tysiące dwudziestego roku. Ja jestem vejin novem, a to jest Amator Kabli. Zapraszam. Z zaglądających na mój kanał na pewno większość z Was kojarzy takie narzędzia jak S D Box, S D dwa I E C, S D dwa I E C, S D dwa I E C, Uno dwa I E C, Tapuino i Ultimate i na pewno część z Was jeszcze kojarzy sześćdziesiąt cztery H D D. Każde z tych narzędzi mniej lub bardziej umożliwia nam ładowanie programów i gier na C sześćdziesiąt cztery i inne, kompatybilne komputery. Jest jeszcze kilka innych popularnych sposobów na transfer danych z P C do Commodorka, z użyciem prawdziwych nośników lub też z ich pominięciem. Generalnie cała masa. Ale niewątpliwie jednym z najbardziej budżetowych i satysfakcjonujących naraz jest Pi piętnaście czterdzieści jeden. Jest to Real-Time Cycle Exact emulator stacji dyskietek. W ogóle to nie do końca znane mi są te pojęcia, brzmią jak te napisy stereo i autostop na chińskich magnetofonach. W przeciwieństwie do takiego S D dwa I E C czy Uno dwa I E C, Pi piętnaście czterdzieści jeden w pełni emuluje stację. Emuluje sześćdziesiąt pięć zero dwa i dwa sześćdziesiąt pięć dwa dwa, tak piszą na stronie. Działają na nim wszelkie gry czy dema, które wykorzystywały różne nietypowe sposoby na kontakt ze stacją dyskietek. Na pewno są jakieś wyjątki, ale i tak różnica w kompatybilności w stosunku do takiego S D dwa I E C jest ogromna. Jeśli ktoś z Was nabył już nakładkę z wyświetlaczem, przyciskami, głośniczkiem, diodą i tak dalej na Raspberry Pi i nie jest zbyt świadomy sposobu działania, być może jest przekonany, że to technologia z NASA, bez której malinka nie jest nawet bliska możliwości kontaktu z C sześćdziesiąt cztery. Nic bardziej mylnego. Taka nakładka to tylko płytka P C B łącząca piny G P I O w malince z wyświetlaczem, przyciskami, diodą L E D, głośniczkiem, konwerterem poziomów, z którego już jest wyprowadzone gniazdo lub wtyk I E C. Oczywiście nie umniejszam jej roli, bo dzięki tej nakładce samo urządzenie jest bardzo estetyczne i kompaktowe, nie plączą się wokół żadne kabelki, wszystko jest w jednym miejscu, wystarczy zamówić sobie obudowę lub wydrukować w trzy D i mamy całkiem fikuśne urządzenie. Niemniej jednak nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował pominąć tej płytki i skonstruować najprostszą możliwą wersję Pi piętnaście czterdzieści jeden. Na stronie projektu Pi piętnaście czterdzieści jeden autor wymienia dwa warianty urządzenia. Opcja A, która umożliwia skonstruowanie najprostszego sposobu na emulację stacji. W tej opcji do C sześćdziesiąt cztery da się podpiąć wyłącznie Pi piętnaście czterdzieści jeden bez dodatkowych napędów lub drukarek. Do najprostszej wersji wystarczy Malina zero, konwerter poziomów i ewentualnie wtyk I E C, żeby nie kombinować za dużo z pinami podpinanymi osobno. Można do niej opcjonalnie dołożyć pięć mikroswitchy, diodę L E D z rezystorem, wyświetlacz I dwa C i mamy już podstawkę nieco rozbudowaną. Dzięki wyświetlaczowi i przyciskom możemy wygodnie operować na naszej karcie S D, a dioda będzie się świecić podczas pracy emulowanej stacji. Jest jeszcze opcja B. Tutaj, dzięki zastosowaniu dodatkowo inwertera N O T, malinę możemy podłączyć na przykład jako kolejne urządzenie do prawdziwej stacji piętnaście czterdzieści jeden. Nie ukrywam, że nie chciało mi się kombinować z inwerterem, bo do komunikacji z prawdziwą stacją mam inne rozwiązania, chociażby dosowy Star Commander, więc wybrałem opcję A. Być może zauważyliście, że gdyby nie ten konwerter poziomów, to Pi mogłoby się niemal bezpośrednio komunikować z C sześćdziesiąt cztery. Po co to jest? Otóż w prostych słowach, bo w sumie nie potrafię inaczej, konwerter ten jest konieczny do zastosowania, ponieważ port I E C w Commodorku pracuje na napięciu pięć woltów, a G P I O w malince na trzy przecinek trzy wolta.
Konwerter poziomów logicznych dwukierunkowy oczywiście konwertuje trzy przecinek trzy na pięć i na odwrót, dzięki czemu urządzenia mogą się bezproblemowo porozumieć i nic po drodze się nie spajczy. Także z całego ustrojstwa, jakie będziemy tu konstruować, najważniejszym elementem jest ten konwerter. Nie mogę sobie przypomnieć, skąd mam te informacje, ale zamówiłem konkretnie ten model, link w opisie. Ponoć tańsze odpowiedniki z AliExpress sprawiały niektórym domorosłym konstruktorom sporo problemów. Głównie to Commodore nie wykrywał stacji. Także podsumowując, potrzebne nam będą Raspberry Pi w wersji trzy, dwa, jeden lub zero. Być może za jakiś czas również czwórka. Próbowałem z zero, dwa i trzy. Z dwójką mi nie wyszło. Ponoć bywa problematyczna, ale nie jestem pewien czemu. Dobry zasilacz do maliny. Ponoć wersja zero daje radę z zasilaniem z portu magnetofonu, ale nie testowałem tego. Chciałem z początku zasilać malinę z portu A V, gdzie w moim Commodorku występuje na jednym pinie pięć woltów, ale okazało się, że jest to za słaby prąd na malinę trzy. Płytka prototypowa, jeśli chcemy wszystko ładnie umieścić, ale nie podejrzewam, żeby to był element konieczny, jeśli lubicie, jak wam wszystko dynda. Sam kiedyś tak robiłem. Konwerter poziomów logicznych dwukierunkowy cztero- lub ośmiokanałowy. Ponoć najlepiej SparkFun Bob. Wtyk I E C, sześciopinowy D I N. Ewentualnie gniazdo D I N sześciopinowe i można wtedy z nim używać kabla od prawdziwej stacji. pięć mikroswitchy, tych takich małych przycisków. Chociaż w sumie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby użyć czegoś większego. Wyświetlacz I dwa C, S S D tysiąc trzysta sześć sto dwadzieścia osiem na sześćdziesiąt cztery lub sto dwadzieścia osiem na trzydzieści dwa albo S S H tysiąc sto sześć sto dwadzieścia osiem na sześćdziesiąt cztery. Dioda L E D na trzy przecinek trzy wolta plus jakiś rezystor sto dwieście ohm, żeby zredukować jasność. Kynar lub inne kabelki do połączenia tego wszystkiego razem. Nawet kupiłem te takie śliczne kabelki do łączenia pinów, ale niektóre z nich okazały się wadliwe i nie w każdej pozycji przewodziły. Polecam sprawdzić, jeśli zamierzacie łączyć się do goldpinów w G P I O. Opcjonalnie buzzer, by słyszeć dźwięk pracy stacji. Ja nie zastosowałem bzyczka z dwóch powodów. Raz, że bzyczek, jaki miałem pod ręką, a dokładniej buzzer z zegarka cyfrowego, wydawał się nie działać, a dwa, moje Pi podaje dźwięk pracy stacji przez gniazdo jack, co mi wystarczyło, choć ma swoje minusy, ale o tym powiem później. I ostatnia rzecz, o jakiej muszę wspomnieć, zanim przejdziemy do montażu właściwego. W końcu materiałów o składaniu Pi piętnaście czterdzieści jeden jest cała masa, od postów na blogach po filmy na YouTubie. Jednak ja postanowiłem dodać jeden mały feature do mojego projektu. Otóż Malina podaje różne, różniste informacje o stanie stacji przez wyjście wideo. Wystarczy ją podłączyć do telewizora i możemy podejrzeć zawartość karty S D, obrazu, ustawić sobie listę obrazów do trybu emulacji i jeszcze kilka innych. Postanowiłem do mojego Pi piętnaście czterdzieści jeden poza wtykiem do I E C również dodać wtyk A V i za pomocą przełącznika przełączać obraz między C sześćdziesiąt cztery a Maliną. Oczywiście jeśli ktoś korzysta z S-Video, sprawa się nieco komplikuje, ale ja nie jestem wymagający i jak chodzi o obraz z Commodorka, zawsze korzystam ze zwykłego Composite. No i mały spoiler alert. Nie wiedziałem tego wcześniej, ale okazuje się, że taki obraz można otrzymać wyłącznie od Maliny w wersji trzy. dwa, jeden i zero nie podają obrazu, także finalnie zamiast takiego tańszego zero postanowiłem użyć zakurzonej już trójki.
Amator kabli.
Ale ten ja z przeszłości, którego przygody zaraz obejrzycie, o tym nie wiedział, więc film zaczyna się od składania wersji z Pi Zero. Jakieś pytania? Nie? To świetnie, przechodzimy do montażu tego ustrojstwa.
Konwerter poziomów dzieli się na dwa napięcia: wysokie H V i niskie L V. Do niskiego podłączymy trzy przecinek trzy wolta z sygnałami z maliny, a do wysokiego pięć woltów z maliny i sygnały z C sześćdziesiąt cztery. Masę z obu części konwertera połączymy razem z masą maliny i komodorka. Rezystor będzie miał za zadanie zmniejszyć jasność świecenia diody, jeśli ta byłaby zbyt jasna. Ten wyodrębniony pęk przewodów będzie podłączony do mikroswitchy, by móc operować maliną. W złączu I E C użyjemy pięciu z sześciu dostępnych pinów. Do masy łączę dwa przewody, by połączyć się z masą konwertera, jak i masą maliny. Moim zdaniem nie jest to konieczne, ale na forach mówią, że lepiej jak tak jest. Czas na przygotowanie karty S D przed pierwszymi testami. Formatujemy kartę w systemie plików FAT trzydzieści dwa. Pobieramy paczkę z firmware'em malinki, by wyciągnąć z niego trzy pliki. Następna paczka z plikami od twórcy projektu. I wymienione w instrukcji pliki z romem stacji i plikiem z znaków. Można je skopiować z plików emulatora Vice. Oczywiście kopiujemy jeszcze jakiś obraz D sześćdziesiąt cztery do testów. I tak wygląda najprostsza wersja Pi piętnaście czterdzieści jeden. Bez wyświetlacza i przycisków programy i obrazy dyskietek można przeglądać i uruchamiać za pomocą programu F B sześćdziesiąt cztery.
Run.
Jeśli chcemy używać wyświetlacza, trzeba będzie odkomentować odpowiednią linijkę w options kropka T X T i podłączyć odpowiednie piny. No to pora na przyciski.
Jedną stronę każdego ze switchy połączymy razem i podłączymy do masy. Druga strona każdego switcha osobno będzie według schematu podłączona do odpowiednich swoich funkcji. Moja dioda z odzysku okazała się działać bardzo dobrze, bez dodatkowego rezystora. W momencie, w którym dowiedziałem się, że Malina zero nie daje obrazu, postanowiłem na szybko podmienić ją na wersję trzy. Wyświetlacz zmieniłem na mniejszy, ponieważ większa wersja będzie zastosowana w innym projekcie, a tutaj w sumie nie będzie mi on aż tak potrzebny. A buzzer, który nie chciał ze mną współpracować, zostanie zamieniony na dołączany sygnał audio do wyjścia A V z Commodorka. Oto obraz prosto z Maliny. Za jego pomocą możemy wygodnie przygotować listę podmienianych obrazów dyskietek, przeglądać pliki i obserwować stan połączenia, jak i temperaturę Maliny i jeszcze całą masę innych. Dzięki wtyczce D I N, którą podlutuję do Maliny, będę mógł wygodnie podłączać Commodorka do telewizora za pomocą gniazd Cinch. Wyjście wideo z Maliny najwygodniej wyciągnąć poprzez podlutowanie się do odpowiednich padów testowych. W Malinie trzy sygnał kompozyt to dwadzieścia cztery, pady dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć to lewy i prawy kanał audio, a masa występuje między innymi na padzie numer sześć. Gniazda Cinch w swój iście amatorski sposób wyciągnę z tej płyty ze złomowanego projektora.
Wszystkie gniazda będą miały wspólną masę, więc łączę je razem. Komodorek podaje audio w mono, to też plusy audio również łączę razem. Obie końcówki gniazda wideo zostaną przylutowane do przełącznika, za pomocą którego będzie można zmieniać obraz z komodorka na malinę. Czas na audio. Pi piętnaście czterdzieści jeden wydaje dźwięk zmiany pozycji głowicy stacji przez gniazdo jack. Mam zamiar podłączyć to wyjście audio do gniazda jack razem z sygnałem audio z komodorka, by słyszeć wszystko na jednym telewizorze. Natrafiłem jednak na mały problem. Audio z komodorka nieznacznie cichnie po podłączeniu jednego kanału audio z maliny. Jeszcze bardziej cichnie, gdy podłączy się oba kanały. Prawdopodobnie lepiej by to działało, gdybym zastosował mikser, ale jestem zbyt leniwy i takie rozwiązanie mi wystarcza. Podłączę tylko jeden sygnał, by komodorek aż tak nie cichł i dorobię do niego jakiś przełącznik, by móc wyłączać tykanie stacji.
Tutaj chciałem pokazać pod koniec, jak działa efekt mojej pracy, ale to podwoiłoby długość filmu. Dlatego wyczekujcie suplementu Amatora Kabli, który już niebawem się pojawi, a jak już się pojawi, to tu będzie karta. Mówił do Was vejin novem, trzymajcie się i do następnego!